Tak przed filmem chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili subika na kanale oraz łapeczkę do góry pod tym filmem. Dobra, to lecimy. Witam wszystkich w programie Breaking News. Jestem Pan Klocek i dzisiaj porozmawiamy sobie o filmiku, który obszedł sieć. Że na Marszu Narodowców narodowcy zostali zaatakowani racami z pewnego balkonu, gdzie wisi napis Strajk Kobiet. Porozmawiamy za chwilę, a Państwo w tym czasie obejrzy ten filmik.
Raz, dwa, trzy.
Jak widzieli Państwo na filmiku przed chwilą, zostali zaatakowani racami. Ale spokojnie, proszę Państwa, nie ma co się obawiać. To był zwykły fake. Dlaczego pytacie? Ponieważ film został puszczony od tyłu. A za sekundę pokażemy Państwu, jaki jest oryginał.
Raz, dwa, trzy.
Jak Państwo przed chwilą widzieli, to narodowcy zaatakowali to mieszkanie, ponieważ wisiał tam napis Strajk Kobiet. Ale cóż, i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.